To co, po koktajlu?
Tak, tylko jakimś delikatnym.
Okej.
No to zdrowie!
Zdrowie? Chcesz dzisiaj mną tak potrząsać?
Wiesz co? Jakieś dziewczyny tam wymiotowały.
Patologia.
Nadia, potrzymałabyś mi włosy?
Znowu.
To co, idziemy coś zjeść?
Zwariowałeś o tej porze? Ej, dziewczyny, idziemy wiecie gdzie? Na kepsa!
Zobacz, jakie obrzydliwe.
Nie wiem, jak się można tak zazwierzęcać.
Ladies! Taka muzyka w klubie odpowiada mi najbardziej.
Rzeczywiście świetnie się do niej tańczy.
Dobra, za sekundkę wrócę, dobra? Nie ma problemu.
Dobra, tylko tak, tak. Widziałaś, jak ta szmata się ubrała.
Jak lambadziara.
Może zdjęcie na stronę klubu?
No dobra, może jedna.
Niech pan nam też zrobi zdjęcie!
Tak, tak, no, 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 z uśmiechem. A teraz dzióbkiem i drinkiem.
A nie drinkiem!
Byłam wtedy w tym klubie. Ej!
Chodź, nie przejmuj się, nie warto.
W tym kinie?
No co ty?
Ej, co to miało być?
Właśnie przeproś ją, kim ty jesteś? Zwariowałeś? Zaraz jej chyba coś wypadnie.
I jak dobrze?
Teraz dobrze.
Zobacz, jaka kolejka.
Tu, no poczekamy.
Sorry, przepraszam.
Sorry.
Boże.
Zaraz, zaraz, kolejka jest.
Słucham?
Co?
Czy wiesz, kim ja jestem? To jest klub moich znajomych i jak będę chciała, to cię stąd wyrzucę.
Mhm.
Na koniec kolejki.
No. Ola, masz może prostownicę?
Ja bym nie miała. Trzymaj.
Zaraz przyjdę.
Dobrze.
To co, odbijamy?
Wiesz co? Nie.
Cześć chłopaki, jak się bawicie?
Fajnie, dzięki.
A chcesz się nam kupić drinka?
Nie?
Dziękuję bardzo, dobranoc.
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 Niech pan chociaż kurtkę tylko, no kur...
Niech mi pan chociaż, niech mi pan chociaż kurtkę pozwoli zabrać!
Ej, dziewczyny, ogarnęły nam after! To moja ulubiona piosenka.
Nie, to nasza ulubiona piosenka.
O Boże, nasza piosenka! Prawa, lewa, góra, dół! Prawa, lewa. No to co, idziemy?
Tak, nie będziemy się szlajać po nocy, zamówimy taksówkę.
To co? Afterek? Teraz to chyba before.